Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na horoskopie dla Koziorożca na październik dwa tysiące dwudziestego piątego. Finanse, emocje, no i taka ogólna energia. Anielski tarot nam tutaj patronuje. Zachęcam Was do subskrybowania, do obserwacji i do, do lajkowania. Yy, możecie komentować, publik-, udostępniać dalej moje filmiki, będę bardzo, bardzo wdzięczny. Dodatkowo też dziś, też z racji tego, że to jest taka, mój kanał jest świeży, nowiutki, to na koniec tutaj horoskopu będzie ro-, będą trzy karty do wyboru i kartą, którą Wy wybierzecie, to będzie odpowiedź na zadane przez Was pytanie, które jest dla Was najistotniejsze w październiku, także zachęcam do pozostania. Ok, i patrzymy co dla Koziorożca w sferze finansowej w, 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 w sferze finansowej w, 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 w październiku. Karta Gwiazdy będzie patronować wszystko, co tutaj sobie zaplanujecie, co będziecie chcieli osiągnąć, to to osiągniecie. Dużo jakichś i być może istotnych spotkań w waszej przestrzeni będą z, z różnych, z różnych rejonów, że tak powiem, będziecie tutaj się spotykać, czy to zawodowo, czy jakieś sprawy emocjonalne, czy wszelakiego innego typu, to jak najbardziej to będzie jakieś dobre, dobre kontakty was czekają. A jeżeli chodzi o sprawy e, finansowe, myślę tak, sprawy finansowe bardzo fajnie u Was się tutaj e, pokazują. Karta Sprawiedliwości będzie tutaj patronowała temu, czyli dobre umowy, nowe umowy, nowy potencjał. Trzeba przede wszystkim też e, tutaj e, no, twardo też tutaj ręką rządzić, jeżeli chodzi o te finanse, żeby nikt tam zły czasem tam się nie, nie przyczepił pod te wasze tutaj sprawy, no myślę, że zawodowe, tak, także na ludzi też uważajcie z drugiej, z jednej strony i bądźcie cierpliwi, bo jeżeli będziecie cierpliwi, to będziecie odnosić mm, sukcesy. I kończcie również to, co też zaczynaliście, drogie koziorożce. Energetyka, myślę, że tutaj finansowa jak najbardziej. Jeżeli macie sprawy jakiego coś urzędowego związane z finansami, jak najbardziej jest to dobry miesiąc. Yy, trzeba będzie się może na lata, trzeba będzie się troszeczkę więcej może naprosić, ale finalnie przy karcie Gwiazdy powinniście i Sprawiedliwości powinniście wyjść tutaj na plus. Ok, i zobaczymy sobie, co w emocjach dla Was. I pamiętajcie, kochani, że ja tutaj posługuję się kartami, więc y, nie patrzę tutaj na astrologię czy numerologię, y, tutaj co dla danego zodiaku w konkretnym miesiącu. Ja interpretuję Wam to, co mówią tutaj karty. Ok, Koziorożec i patrzymy, co w emocjach.
A w emocjach myślę tak, przede wszystkim odejście od tego, co wam nie służy, będzie dosyć, dosyć sprawą, myślę, istotną. Jakie żale, które się ciągną, myślę, że warto by było to uzdrowić, tutaj przegadać tą sprawę, jeżeli macie coś tutaj w tych związkach, coś tam nie gra, więc fajnie. Zadbajcie też o swoje, tutaj panowie na przykład o swoje kobiety, tutaj jakieś finansowanie na przykład, nie wiem, wyjścia do kosmetyki, cokolwiek tutaj będzie też fajnie. Robienie sobie również prezentów wzajemnie również będzie tutaj fajnym, fajnym dodatkiem. Odpuszczajcie wszystko, co jest negatywne. Jeżeli czujesz, że mm, jesteś, nie wiem, gdzieś tam związany za bardzo o, tutaj emocjonalnie, tak, że coś tutaj te emocje, no ten związek, o może tak, ten związek nie idzie tak jak powinien, rozważ również odejście. Być może na chwilę, być może na stałe, więc tutaj karty są przychylne właśnie do tego, żeby kończyć to, co was gdzieś tam, nie wiem, dołuje, co wpływa na was gdzieś tam negatywnie, tak? Przede wszystkim trzeba iść do przodu, nie wolno się blokować. Ok, i co ogólnego mają tutaj karty wam do przekazania? Dla Koziorożca w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego. Już patrzymy. Co ogólnego. Szkolenia myślę, że też będą fajne, więc fajnie, jeżeli znajdziecie sobie jakieś hobby, wykorzystacie, zdobędziecie odpowiednie doświadczenie, które przyniesie wam obfitość i jeżeli to by miało być hobby, które gdzieś tam związane z usługami, to również będziecie mieć tutaj yy, no, ludzi do korzystania z własnych usług, czy sprzedaży, czy cokolwiek. Róbcie to, co kochacie, dążcie do tego, by to osiągnąć. Yy, czasem może tutaj też przy tych kartach yy, pokazywać się, że jeżeli potrzeba kogoś sprostować dosyć solidnie, myślę, że warto to zrobić, nie tłumić sobie jakichś tam niepotrzebnych emocji. Tak, no, jak już mówiłem, też dużo spotkań, też takich koleżeńskich, tu przy karcie gwiazdy również, więc yy, też gdzieś, gdzie niegdzie mogą być takie yy, zderzenia mocnych charakterów, więc na to też zwracam, zwróćcie uwagę. No czasem po prostu trzeba gdzieś tam tutaj karta mówi, żeby bronić swoich przekonań, więc myślę, że jeżeli będziecie mieć stosowne argumenty, to dlaczego by tutaj, yy, no, no nie wiem, sprostować kogoś, po prostu komuś zwrócić uwagę, także można to zrobić, oczywiście dyplomatycznie. Ok, i zobaczmy, co, co tutaj karty runiczne mają wam do przekazania w październiku dla Koziorożca dwa tysiące dwudziestego piątego.
Dobra, już patrzymy. To, to przede wszystkim tak, szczęśliwość losu myślę, że będzie Was tutaj spotykała. Ym, sprawy rodzinne również powinny być w dobrym położeniu, ale też tworzenie takiej rodzinnej atmosfery, na przykład w pracy, będzie dosyć yy, ważną jednak cegiełką. Dodatkowo jakiś wzrost, yy, również taki być może i powolny wzrost, tak, ale jednak ten wzrost cały czas idzie yy, do Was. Też bym powiedział, czasem i potrzeba może nawet i troszeczkę ochronienia się, żeby nie brać na siebie problemów innych osób. I sprawdźmy, jaka tutaj karta, runa, jaka będzie Wam patronowała, która będzie Was wspierała. Koziorożec, październik dwa tysiące dwudziesty piąty. Pamiętajcie, że taką runę rysujecie sobie albo na nadgarstku, albo na kartce, bądź na drewienku i nosicie przy sobie przez cały miesiąc. Pamiętajcie, że na koniec miesiąca taką runę palicie i dziękujecie jej za działanie. A dla Was, o, runa Odala wyszła. Czyli tutaj sprawy domowe mogą być dosyć takie kluczowe, sprawy rodzinne, yy, rodzinno-domowe, także tutaj ta runa będzie Was wspierała. Yy, więc no, będzie stwarzała taką mm, harmonijną energię, również na przykład, nie wiem, gdzieś tam w miejscu pracy, żeby taka rodzinna atmosfera yy, w Waszych miejscach pracy była, więc bardzo fajnie ona Was tutaj yy, będzie energetyzowała. Ok, i zobaczmy sobie, co anioły mają Wam do przekazania. Na październik dla koziorożca już wyleciała rodzina, o, proszę bardzo. Jak karty ładnie tutaj ze sobą grają. Czyli przyczyną obecnej sytuacji są emocje łączące Cię z jednym z członków Twojej rodziny, które możemy pomóc Ci zrozumieć i uzdrowić. Niech w Twoich myślach i sercu anioły i ko- kojące błękitne światło otoczą tę osobę, Ciebie i całe doświadczenie. Przyjmij dary, jakie, jakie oferuje Ci ta sytuacja i poczuj, jak wypełnia Cię spokój. Czyli być może macie jakiś problem z, członkiem, z jakimś członkiem rodziny. Warto tutaj to przegadać, warto tutaj przemyśleć sprawę. Może warto też by było wyciągnąć dłoń, żeby się pogodzić, tak? Jeżeli macie, martwicie się o kogoś, to może warto też, nie wiem, udzielić takiego wsparcia tej osoby. Natomiast no, jeżeli też pamiętajmy, że nie ma co ludzi zmuszać, tak jak ktoś nie chce, no to my sami no nic nie zrobimy, tak? Także na to też, te, też o tym pamiętajcie. Natomiast karta rodziny też będzie mówiła o tym, że rodzinna atmosfera będzie Wam tutaj towarzyszyła.
Ok. I zobaczmy tutaj, co boginie mają Wam do przekazania w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego. Pamiętajcie, kochani, o subskrybowaniu kanału. Można, można tutaj polajkować, skomentować, udostępniać. Będę bardzo, bardzo wdzięczny. Twórzmy razem tą przepiękną, przepiękną energię, tak, tutaj na kanale. Gdzie dobra ezoteryka, biała magia, tylko i wyłącznie. Ok, i dla koziorożca Sakti, przemiana. Czyli coś tutaj będzie się transformowało. Być może wy do, doświadczycie przemiany, transformacji, tak? Wy mm, zmienicie podejście do danej sprawy, tak? Albo tutaj zmienicie coś w sobie, albo też otoczenie po prostu będzie się zmieniało i y, te osoby, które nie są dobre dla was, po prostu będą odchodzić. I ta bogini będzie was tutaj wspierała. Tak, bardzo fajne przesłanie. Ok, i lecimy dalej. I mamy wyrocznię mocy, y, wyrocznia duchowych zwierząt z przesłaniem dla koziorożca w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego. Już patrzymy. Co wyszło? Pantera, odzyskaj swoją moc, czyli nie pozwalaj, żeby ktoś czerpał y, twoją energię, tak? Skup się na sobie, doładuj się, być może też i warto się ukorzy-, uziemić, tak? Czyli, czyli na przykład boso pochodzić po trawie, można gdzieś tam wśród drzew pochodzić po lesie, zrobić coś w ziemi, to też fajnie na was wpłynie. Odzyskaj swoją moc, czyli pozbądź się negatywnych osób i energii ze swojego otoczenia. Wampirów energetycznych, bo one mogą siorbać z ciebie energię, więc bądź jak pantera silna i odzyskiwa, i odzyskaj swoją moc, tak jak tutaj jest napisane. Okay. I mamy kartę tutaj, e, pozytywnej kreacji dla Was z przesłaniem na październik dwa tysiące dwudziesty piąty, koziorożec. Już patrzymy. I co wyskoczyło? O, karta wsparcia wyskoczyła, czyli nigdy nie jesteś sam. Wsparcie przybędzie z każdej strony, działaj. Czyli ktoś chce ci pomóc, warto przyjąć tą pomoc, ale to też karta mówi o tym, że ty również sam, sam dawaj wsparcie innym, tak?
Niech będzie wymiana energii, więc jak najbardziej tutaj ta karta się w to wszystko tutaj wpisuje. I to i karta też mówi, że jeżeli wy będziecie pomagali innym, to ta energia będzie do Was wracała. Tutaj też runa Pedro też o tym mówi, że to, co robicie, to też będzie do Was wracało. Więc czyńcie dobrze, bądźcie szczęśliwi, pomagajcie i ta energia do Was wróci. Ok, i mamy karty afirmacyjne dobrostanu. Żeńska energia, dlatego panowie, jeżeli oglądacie, to po prostu zmieniajcie sobie końcówki na męskie i wtedy karty również, i ta afirmacja również będzie tutaj wam, wam tutaj działała i pomagała. Koziorożec w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego. Już patrzymy. Ok, i mamy tak. Każdego dnia jestem coraz zdrowsza, coraz zdrowszy, coraz zamożniejsza, zamożniejszy i coraz radośniejsza, radośniejszy. To jest bardzo fajna, taka energetyczna, polepszająca nastrój. O, można sobie zdjęcie zrobić, można sobie zapisać i afirmujcie tyle, ile czujecie, kiedy tylko chcecie, przez cały miesiąc, jak najbardziej. Ok, i mamy tutaj czas, przy, przybył czas na pytanie, więc zastanówcie się nad pytaniem, jakie chcecie kartą zadać. Niech to będzie pytanie, które jest naj, najbardziej istotne w październiku. Trzy karty do wyboru, wybierz tą, która Cię przyciąga. Jeżeli potrzebujesz więcej czasu, to z... Mm, super. To zatrzymaj filmik. Jeszcze karty tutaj nam energię jakieś przeszkadzają. Dobrze. Ale, ale to leci nagrywane, także nic tutaj nie ucinam, nic nie ten, można powiedzieć, że prawie jak na żywo. Ok, i mamy tak, karta numer jeden, karta numer dwa i karta numer trzy. Wybierzcie tę, która was, do Was przemawia. Jeżeli potrzebujesz chwili, no to, to tutaj się zatrzymaj filmik i skup się na karcie, która Cię przyciąga. I dla osób, które wybrały kartę numer jeden, jest to karta Miej wiarę w siebie, czyli obecna sytuacja wymaga wiary i pewności siebie. Karta numer dwa. Otuli Cię wibracja szczęścia, czyli coś idzie tutaj pomyślnego. I karta numer trzy. Bądź szczery, czyli, wyma- czyli potrzeba szczerości, tak, przedyskutowania być może samemu ze sobą. Czy faktycznie jest tak, jak ci się wydaje. I kochani, dziękuję Wam bardzo za, tutaj, za obejrzenie tego horoskopu. Zachęcam Was do subskrybowania kanału, do lajkowania, do komentowania. Wszystko, co możecie, ja będę bardzo, bardzo wdzięczny. W miarę czasu również ten kanał będzie bardziej rozwijany, także będę wdzięczny za to, za każde udzielone wsparcie. Także dziękuję Wam bardzo. Życzę Wam cudownego miesiąca i cudownych chwil. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.